Dziś dwa słowa o strzelaniu, a dokładnie rzecz ujmując o wyposażeniu, czyli o kaburkach. Jak dobrze ustawić sobie kaburę, żeby to miało sens. W sensie, żeby było ergonomicznie i miało zastosowanie defensywne, bojowe bądź sportowe w optymalnym tego, w optymalnej, powiedziałbym, formie. Na przykładzie najbardziej popularnej kabury, czyli noszonej, choć nie te komandowskie są, ale to o nich za chwilę. Generalnie jeden z bardzo typowych kabur, czyli naleśniki noszone na godzinie piętnastej z osią lufy w, w pionie, czyli wzdłuż, wzdłuż tułowia. I najczęściej stosowane, myślę, że dlatego, bo to jest, bo używana w sensie dobycie broni odbywa się w postawie wyprostowanej. Dzisiaj nikt się tam specjalnie nie wygina, nie tarza po ziemi. W związku z tym i w sporcie piro, i P S C, strzelanie rekreacyjne, komandosi niedzielni, zawodowi, generalnie pełna powaga, stoją w postawie wyprostowanej i dobywają broń w ten sposób. Postawa determinuje sposób ustawienia, dobywania, dobywania broni. Natomiast rzadziej, ale są tendencje do przesuwania kabury na przykład do przodu, jeżeli mówimy o taktycznych kiedyś I P S C w Openie, bo przepisy to umożliwiały. I bardzo mało popularne kabury typu F B A, czyli noszone na godzinie szesnastej, siedemnastej, ale o tym, o tym za chwilę. Sztuczka polega na tym, że żeby kaburę ustawiać sobie pod takim kątem, odpowiednio do miejsca, żeby było tożsame kąt ułożenia lufy z przedramieniem, czyli jeżeli strzelamy w postawie wyprostowanej i lekko sobie pochylamy tu w trakcie dobycia, to przedramię tak naprawdę jest w pionie i w ten sposób wyciągamy broń i przez to jest optymalne. Kabura jest o tyle dobra, że jeżeli jest na godzinie piętnastej, to broń podnosimy w jednej płaszczyźnie, żeby była jak najszybciej w sposób ergonomiczny kierowana w stronę napastnika. Bojowo oczywiście chodzi o to, żeby jak najszybciej lufa była w ogóle skierowana do napastnika, natomiast w sporcie chodzi o to, żeby po jak najbardziej optymalnym torze przyjąć postawę oburącz, czy strzelić pełnej, pełnej postawy, czy z pełnego wyprostu, jeżeli strzelamy nawet z jednej ręki. W związku z tym, jeżeli w jednej płaszczyźnie przenosimy, jest to optymalny sposób, sposób działania. I to chyba tyle tytułem, tytułem wstępu. Zatem jeżeli strzelamy z postawy wyprostowanej, to mniej więcej w taki sposób się to odbywa. Odchylamy lekko tułów po to, żeby ustawić sobie właściwy kąt, natomiast sposób usytuowania kabury i miejsca jest optymalny do tego, żeby wykonać jak najkrótszy ruch do przyjęcia pełnej postawy strzeleckiej bądź strzelenia z biodra.
Tyle. Ma być szybko i prosto bojowo, ma być szybko i prosto sportowo, przy czym w strzelaniu bojowym chodzi o to, żeby mieć ewentualną możliwość użycia broni dużo wcześniej i żeby lufa już była skierowana w stronę napastnika. Ciśniemy z kolejnymi kaburami. Dobra, kolejna kaburka, czyli typu F B I, niepopularna, e, niestety skóra. Uważam, że to bardzo dobra kabura, oczywiście do właściwych zastosowań, do defensywy, do zwłaszcza wipówki, elegancka, dobrze ukrywająca broń, przesunięta za plecy, czyli na godzinę szesnastą, siedemnastą w zupełności spełnia swoje, swoje zadanie. Natomiast niesie z sobą pewne konsekwencje. Tu pewna ciekawostka. Mówiłem o tej postawie wyprostowanej, że dziś nikt nie bierze pod uwagę strzelania tak naprawdę z innych postaw w aspekcie bardziej, powiedziałbym, bojowym. To jest kabura z czasów, kiedy tak naprawdę strzelectwo z broni krótkiej ograniczało się w ogóle tylko do zastosowań defensywnych, czyli do, przede wszystkim do, do samobrony. I to determinowało między innymi właśnie w F B I taki sposób przenoszenia broni. Czyli miała być lepiej ukryta, dlatego była odsunięta i w przypadku wiatrek zawiał nie była tak wyeksponowana. I ciekawostka wtedy była taka teza i myślę, że aktualna pewnie w wielu aspektach do dzisiaj. Mianowicie jak były na przykład zamachy na prezydentów, na, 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 na Reagana na przykład, tak zobaczycie na reakcję ochrony, to w momencie jak coś się działo, wszyscy się kulili. I teraz tego rodzaju zmiana w ustawieniu w momencie, kiedy dobywamy broń, powoduje, że kabura, kiedy strzelam na relaksie w pionie, jest nie do końca dobra, bo zmienia się układ bioder i tułowia i wtedy przy pochyleniu takim, zobaczcie, że teraz przedramię jest dużo bardziej tożsame z wylotem lufy, aniżeli w momencie trzymania broni w ten sposób. Tu ogranicza jakby, ogranicza w sensie takim anatomicznym możliwość dobycia, dobycia broni. Łatwiej jest to zrobić, kiedy mamy pochylony tułów i dobyć broń w ten sposób. W związku z tym to jest kwestia też rozważenia, założenia takiego, w jakiej postawie w ogóle będziemy dobywali broń w sytuacji zagrożenia. Jak na relaksie, w pionie, rzeczywiście idealnie. Jeżeli pochylony tułów, z tyłu lepiej. Jeżeli więcej walki wręcz, im dalej, tym korzystniej, bo nie narażamy się na zabór broni. Bardziej przesuwamy do przodu, pochylanie, zmiana postaw, dobycie broni, ekspozycja jest znacznie większa, więc tego typu czynniki powinniśmy brać pod uwagę. Generalnie zasada jest taka, że tak jak przedramię będzie dobywało broń, to żeby lufa była w miarę tożsama z kierunkiem przedramienia, wówczas będziemy determinowali mniejszą ilość błędów przy dobyciu, przy dobyciu broni. Chyba tyle. Dobra, ciśniemy z wieszakiem do I P S C. Oczywiście usytuowanie kabury jest regulowane przepisami.
Natomiast jeżeli chodzi o ergonomię ruchu, szczerze mówiąc, chyba nie ma nikogo lepszego, mądrzejszego strzelców I P S C, jak powodować, żeby ruch był maksymalnie ergonomiczny. I tu w kontekście tych usytuowań kabury pytałem o, o, o tą kaburę przede wszystkim bojową, bo pojawiają się takie trochę różne pomysły na, na usytuowanie kabury, o czym powiem więcej w przypadku bojowych. To kiedyś na przykład w strzelectwie I P S C w Openie, bo przepisy to dopuszczają, może dowolność usytuowania ładownic, jak i kabury, kabura była przesuwana do przodu. No i generalnie bardzo rzadko dzisiaj można zaobserwować tego typu sposób przenoszenia broni, czyli do przodu. Z uwagi na to, że jeżeli przesuniemy kaburę do przodu, to ona wylot lufy, to co mówiłem, żeby był tożsamy z przedramieniem, to klamka powinna być pochylona, tak jak, przy, tak jak mój palec wskazujący, to sobie przed, przedramię wyznacza kierunek. Najłatwiej jest wtedy dobyć broń po drodze przy przyjęciu postawy w miejscu pomiędzy, kiedy mamy ręce opuszczone i w momencie, kiedy chcemy przyjąć finalnie całą postawę, więc wydaje się to o tyle ergonomiczne. Jak doświadczenia pokazują, okazuje się, że e, mało efektywnym jest e, konieczność zmienia, zmiany położenia broni w trzech płaszczyznach, bo jeżeli ją usytuuję w ten sposób, to muszę przesunąć broń w trzech płaszczyznach. Tu wyjmuję tak naprawdę jednym prostym ruchem po optymalnym, po optymalnym torze i w tym, jak pokazują e, zawodnicy, czy, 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 bo rozmawiam z kilkoma naprawdę świetnymi strzelcami, okazuje się, że to jest optymalny sposób e, pracy na broni w, w I P S C. Chyba tyle o tej kaburce. A, słuchajcie, no warto, warto dodać tylko, że są pewne oczywiście różnice ustawienia kąta, skręcenia, to już są takie bardzo anatomiczne i bardzo indywidualne yy, preferencje. Natomiast mówię o takich ogólnych, ogólnych zasadach, jak sobie ustawić kaburę, żeby przede wszystkim to przekładało się na strzelanie defensywne i typowo, typowo bojowe. I chyba najlepsza kabura do zastosowań takich bojowych, ofensywnych, czyli Safariland. Myślę, że to jest najbardziej niezniszczalna i najlepiej zabezpieczona w ogóle, w ogóle na rynku. Natomiast w kontekście tego sposobu usytuowania broni i ergonomii pracy z bronią, to zauważyłem na amerykańskich forach trochę taką tendencję do przesuwania kabury do przodu. W sporcie, to już mówiłem, to jest kwestia ergonomii ruchu, jest mało, mało efektywna technika. Z punktu widzenia strzelań typowo bojowych, No to znowu przesuwając broń do kabury, no trochę narażamy się na, na większy zabór. W dosiadzie, parter, szarpanina łatwiej wziąć, bo nie każdy ma tego rodzaju kaburę, nie każdy ma nawet zabezpieczenie w kaburze, więc korzystnie jest kaburę mieć co najmniej na godzinie piętnastej. Tych kabur dalej się już, dalej się już nie nosi, natomiast tak jak w I P S C to jest optymalne dobycie. Poza tym przesuwanie też, jak wspominałem, w samochodzie będzie mniej wygodne przy różnych dziwnych postawach, w klęczącej. Jeżeli przesuwamy to w kierunku pachwiny, to będzie ograniczała ten ruch, będzie mało komfortowa. Poza tym broń dobywana bokiem, e, poza samą tą ergonomią ruchu, no to oczywiście kwestie, że jeżeli mamy napastnika bardzo blisko, to przesunięta do przodu bardziej naraża się na broń na zabór, zachęca do zaboru, jeżeli lufa nie jest skierowana w stronę napastnika i ten ruch ogranicza czas oddania strzału. W związku z tym do zastosowań bojowych ja bym nosił kaburę w taki sposób, żeby można było strzelać na gruncie tej optymalizacji wyciągniętej z I P S C, ale w taki sposób, żeby strzał można było oddawać już nad kaburą. Więc kabura jak będzie na piętnastej, mamy optymalny sposób działania do strzelań defensywnych na bliskim dystansie i do strzelania na pełnej postawie strzeleckiej, korzystając z ergonomii właśnie wynikającej z dyscyplin typowo, typowo dynamicznych. W strzelaniu bojowym warto jeszcze powiedzieć, że no oczywiście w wojsku przesuwanie kabury do przodu, tyranie się w piachu to jest kompletne, kompletne nieporozumienie. Jeżeli ktoś by miał jakiś pomysł, w jaki sposób to uzasadnić, to bardzo chętnie, bardzo chętnie się dowiem. Dobra, spróbujemy sobie strzelić z tej kaburki. Czy tak jak mówiłem, sztuczka polega na tym, żeby strzelić ewentualnie z biodra, albo móc, móc przyjąć całą postawę, pełną postawę strzelecką w jak najbardziej ergonomiczny sposób, dając sobie możliwość natychmiastowego oddania strzału, nie utrudniania sobie procesu tego ciągu kaburowego zmianą kierunku lufy. Naturalny chwyt wynikający z przedłużenia lufy, przedłużenia przedramienia, który jest zgodny z, z osią lufy. I chyba tyle. Proste rzeczy są proste, proste. Jak się podobało, łapa do góry. Zapraszam na kolejne odcinki.